Jedną z głównych chorób psychicznych objawiających się wśród zachodnioeuropejskich lewicowych rządów, jak i wśród większości Europarlamentu z alkoholikiem na czele, jest zaślepienie wiarą w swoją nieomylność. W to, że eurolewackie wartości i systemy polityczne są najwspanialsze i najmądrzejsze na świecie. Są to ludzie wielce liberalni, wielcy obrońcy wolności słowa i przekonań. Oczywiście do momentu, gdy ktoś nie zacznie myśleć inaczej niż oni. Wtedy nazywany jest nazistą, faszystą i wszystkim innym, co ślina na język przyniesie, byle tylko źle to się kojarzyło. Choć z prawdą ma to niewiele wspólnego. W Europie wyobrazili sobie, że tylko oni wiedzą, jak jest dobrze i jak powinno się żyć. Chcieli demokracji dla Afryki, przynieśli ją Libii na francuskich mirażach. I co? Zrobił się burdel, którego nikt nie jest w stanie ogarnąć i który dodatkowo wlewa się szerokim strumieniem na ich własne podwórko. I jedynym człowiekiem, który umiał sobie z tym poradzić, jest najbardziej znienawidzony przez Europarlament i światowe lewactwo Viktor Orban. Jeden z ostatnich przywódców w Europie, którym poprawność polityczna nie wyprała mózgu. Viktor Orban jest dla mnie bohaterem, któremu każdy Polak powinien być wdzięczny. Jest twardym i odważnym człowiekiem, który mimo mnóstwa jadu, propagandy światowych mediów, porównywania go do Hitlera, Putina i samego diabła, miał to wszystko gdzieś. Człowiek, który nie wystraszył się Merkel, Parlamentu Europejskiego i Obamy i robił swoje, czyli dbał o dobro swojego węgierskiego narodu. I tak naprawdę spełniając tylko swój patriotyczny i urzędowy obowiązek, wbił europejskiemu lewactwu największy gwóźdź w dupę na kontynencie, budując ogrodzenie, które oparło się zalewowi imigrantów. Wiktorowi Orbanowi udało się zareagować w ostatniej chwili i dzięki temu uratował nasz kraj. Wiadomo, niewielu imigrantów chciałoby się zatrzymać w Polsce z oczywistego powodu, jakim jest niska pomoc socjalna. Za takie pieniądze imigranci nie mogliby nawet wymienić obudowy w swoich najnowszych modelach telefonu. Ale gdyby przeszli przez naszą ziemię do Niemiec, to niestety jest takie prawo, że wtedy mogliby ich legalnie cofnąć do kraju, z którego przeszli na teren Niemiec, czyli do Polski. I ogólnie myślę, że było to tak właśnie zaplanowane, że przeszłoby przez Polskę z milion, że niby do Niemiec, że niby Niemcy wszystkich biorą, a za chwilę by się okazało, że wzięliby tylko lekarzy i ludzi wykształconych, a tych najgorszych, czyli przestępców i terrorystów, cofnęliby z powrotem do Polski. Dlatego naprawdę każdy Polak powinien być wdzięczny panu Orbanowi za to, że obronił tą część Europy. Viktor Orban jest do tego człowiekiem bardzo przewidującym, widząc co się dzieje w Turcji, że jest tam kilka milionów imigrantów gotowych ruszyć na Europę, a trzyma ich tam jedynie słowo prezydenta dyktatora Turcji, którego władze Europy dodatkowo codziennie krytykują i obrażają, i gdy się naprawdę wkurzy, to po prostu ich wypuści. Viktor Orban jest na to gotowy i niedawno zakończył ulepszanie ogrodzenia, wydając na to setki milionów euro. Teraz płot jest w stanie odeprzeć, jak to powiedział pan Wiktor, nieograniczoną ilość ludzi.
Na całej długości naszpikowany jest kamerami, noktowizorami i czujnikami ruchu. Do tego zrobiony z materiałów, których nie da się przeciąć nożycami do drutu. Dodatkowo na granicy stoją odpowiednie siły wojskowe, więc możemy raczej czuć się bezpiecznie. Oczywiście lewactwo całego świata nie może tego znieść i oskarża Węgry o faszyzm, nazizm i mówi, że to ogrodzenie to symbol zacofania cywilizacyjnego Węgier. Czy aby na pewno? Czy ogrodzić się to znaczy być zacofanym? Cofnijmy się w czasie i zastanówmy się, czym był największy mur w historii, czyli wielki chiński mur. Czy był symbolem zacofania, czy potęgi chińskiej cywilizacji? I jaki miał cel? Czy aby nie czasem ochronę zaawansowanej cywilizacji przed barbarzyńcami? Czy widzicie jakieś podobieństwo na Węgrzech? Albo weźmy Konstantynopol. Co było symbolem potęgi Konstantynopola? Oczywiście jego mury, nie do zdobycia przez całe wieki. Więc co się zmieniło od tamtych czasów? Że teraz solidny mur przez lewactwo uważany jest za symbol słabości. Czy ludzie przestali prowadzić wojny? Przestali się zabijać? Przestali grozić nam śmiercią? Czy może ustały wojny religijne? Oczywiście, że nie. Więc mówię jasno, ogrodzenie Orbana jest symbolem siły i jedności Węgier i jednocześnie najważniejszą i najpotrzebniejszą budowlą, jaka znajduje się w Europie. Na tyle skuteczną, że imigranci nawet już pod nim nie przesiadują i szukają innych dróg do Niemiec i na zachód. Jeśli Niemcy nazywają Orbana nazistą, bo zbudował ogrodzenie, to mam pytanie, dlaczego pani Merkel ogrodziła swój dom? Czy to znaczy, że też jest nazistką? Dziękuję panu za postawę, panie Wiktorze, i myślę, że historia tego panu nie zapomni. I bardzo się cieszę, że teraz nie jest pan już sam, bo Donald Trump, prezydent najpotężniejszego państwa świata, robi dokładnie to samo, co pan na granicy z Meksykiem. I wam też dziękuję za uwagę i proszę jak zwykle o subskrypcję, polubienia, udostępnianie, a także oglądanie innych filmów na tym kanale. Dziękuję.